W Radkowie powstanie pełnowymiarowa hala sportowa z widownią i zapleczem socjalnym wraz z towarzyszącą infrastrukturą techniczną i zagospodarowaniem terenu.
Hala powstanie przy kompleksie szkoły podstawowej już w tej chwili, kiedyś gimnazjum i podstawowej przy ulicy Jagiellońskiej w Radkowie. Rozpoczęliśmy pracę nad budową hali 4 lata wstecz. Dzisiaj już posiada wszystko łącznie z dofinansowaniem. Koszt na dzisiaj po przetargu 14 milionów złotych. Z kosztorysu 9 milionów złotych. Pozostałe środki własne gminy. Przy okazji podziękowanie wszystkim, którzy wsparli nas w pozyskaniu dotacji na budowę tej hali. Środki własne około 5 milionów, natomiast 9 milionów to są dotacje pochodzące z programu Polski Ład.
Jeszcze w miesiącu październiku zostanie przekazany plac budowy, rozpoczną się prace na obszarze zjazdów, dojazdów i wyposażenia technicznego. Zakończenie budowy planowane jest w drugim kwartale 2024 roku.